Kochani, chciałam się pochwalić, nad czym pracowałam i pracuję jeszcze. A więc piszę książeczkę. Piszę książeczkę na celu. Będzie dwujęzykowa, wydana w dwóch językach. Ból w ciszy w czterech ścianach. Taki będzie miała tytuł. O, odnosi się ta książka e, mojej sytuacji, którą przechodziłam i przechodzę do tej pory. E, odnośnie endometriozy, odnośnie brak zdiagnozowania, odnośnie braku doświadczenia, odnośnie braku kompetencji lekarzy, odnośnie bólu, jaki przechodzimy my, kobiety, które mamy P C O S czy endometriozę. Tu będzie przeznaczona tylko i wyłącznie endometriozie, to, co się działo, jak to się zaczęło, co przeżywałam, jak mniej więcej te bóle wyglądały, brak zrozumienia, dyskryminacja odnośnie nas, kobiet, bolejących, ubolewających, cierpiących, ale dość tego, tak pokrótce, szybciutko przeczytam Wam wstęp. Mamy na razie osiem rozdziałów. Mam nadzieję, że uda nam się to wydać jak najszybciej. Zaczynam. I trzymajcie za mnie kciuki. Przedmowa. Wiele z nas zadawało sobie to pytanie, dlaczego właśnie ja? Dlaczego to moje ciało stało się polem bitwy? Dlaczego akurat mnie to spotkało, to cierpienie, którego nikt nie widzi? Dlaczego muszę siadać w bólu, płakać w ciszy i czuć, jakbym umierała, a świat wokół mnie żył dalej, jakby nic się nie działo? Są dni, w których wydaje się, że wszechświat o nas zapomniał, że góra milczy, że Bóg nie słyszy. Zadajemy sobie pytanie, czy zrobiłam coś złego? Czy to moja wina? Czy to kara? A w odpowiedzi słychać tylko echo czterech ścian. Czasem boli nie tylko ciało, boli samotność, boli niezrozumienie, boli to, że musimy same tłumaczyć, walczyć, szukać pomocy tam, gdzie nikt nie chce słuchać. Ale ta książka to nie tylko zapis cierpienia, to też świadectwo przetrwania. To nasz głos, głos kobiet, które nie miały gdzie krzyczeć, więc zaczęły pisać. Bo nawet jeśli cały świat milczy, my już nie będziemy. Wstęp. Ból w ciszy w czterech ścianach. Zaczęło się to około dziesięciu lat temu. Byłam cieniem człowieka. Twarz poszarzała, sina z bólu. Skóra zielonkawo-fioletowa. Jakby organizm chciał krzyczeć za mnie, tylko nikt nie słuchał. Lekarze patrzyli i nie wiedzieli, co mi dolega. W ich oczach byłam przesadzająca, emocjonalna, histeryczna, a ciało mi puchło, jelita stawały, a ja miesiącami krwawiłam. Nie dniami, miesiącami. Przez pół roku nie miałam przerwy.
A kiedy ustawały krwawienia, nie przychodziła ulga. Bóle były tak silne, że traciłam przytomność. Zatrzymywała mi się woda w organizmie. Czułam krew w ustach, ropę. Czułam jakby wewnętrzne gnicie. Czułam, że mój organizm umiera. Byłam już po związku, który nie był związkiem, był polem bitwy. Zostałam okradziona, oszukana, zniszczona psychicznie. I to wszystko wlało się do mojego ciała jak trucizna. Stres zrobił resztę. Hormony zaczęły wariować, a ja, nie mogąc jeść, spać, funkcjonować, szukałam pomocy, chodziłam, błagałam. Lekarze tylko kiwali głowami. Zabiegi przekładano, mówiono, że tak bywa, że przesadzam, że to tylko kobiece sprawy. Czułam się jak w więzieniu zbudowanym z bólu. Nie mogłam pracować, pracować, nie mogłam jeść bez strachu. Nie mogłam żyć jak człowiek. dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Data, której nigdy nie zapomnę. Zaplanowana operacja. Ale nawet wtedy nikt nie wiedział tak naprawdę, co mi jest, dlaczego ja trafiam na ten stół. Jeden z młodych lekarzy, który miał przeprowadzać tą operację, patrzy się na mnie i powiedział wprost: trzeba by wyciągnąć było macicę, żeby zobaczyć, co z nią nie tak. Zapytałam go, czy moja macica to silnik do samochodu, że może sobie ją od tak wyciągnąć, sprawdzić i zamontować z powrotem. Spojrzał i wyszedł bez słowa. Na szczęście pojawił się on. Doświadczony lekarz, starszy pan. Podejrzewam, że to był człowiek narodowości indyjskiej. <laughs> Byłam po operacji. Zapytał mnie, co podejrzewam. Powiedziałam endometriozę. Spojrzał na mnie i tylko skinął głową. Masz rację. To był początek pierwszej prawdziwej diagnozy. Nowy zabieg, nowy termin w moim mieście, przeprowadzony przez tego samego lekarza, który jako pierwszy mnie wysłuchał. Powiedział, to może wrócić. Bałam się, ale był cień nadziei, że może jednak nie. Na stole operacyjnym przed operacją lekarz zapytał się mnie, czy z uśmiechem na twarzy, czy chce, żeby mnie mniej bolało, czy mniej leciało. Spojrzałam się na niego i odpowiedziałam, panie doktorze, a nie można zrobić jednego i drugiego, przecież i tak leżę na tym stole. Udało się. Spokój trwał cztery lata. Potem piekło wróciło. Wstęp drugi. Po pierwszym zabiegu wróciłam do pracy. Chciałam żyć. Tak po prostu cieszyć się chwilą, mieć rytm dnia i być jak inne kobiety. Ale szczęście nie trwało długo. Zaczęło się od nowa, inaczej, ale znajomo. Znowu puchłam od przysłowiowej szklanki wody. Nie jadłam niemal nic, a przybierałam na wadze. Moje ciało było całe opuchnięte. Zdiagnozowano wtedy u mnie, po roku szukania, dwie cysty.
siedem i pół centymetra i dwa i pół centymetra na macicy i jajniku. To było absurdalne, nielogiczne, wręcz potworne. I znów wchodzenie, błaganie, proszenie, pytanie bez odpowiedzi. Bo doszła znowu endometrioza, której nie widzieli. Ciało zaczęło się rozpadać dosłownie. Włosy ze stresu wypadały garściami. Paznokcie pękały, były osłabo-, osłabione, skóra robiła się cienka, szara, martwa, matowa. Zaczęłam się starzeć szybciej, niż wskazywał wiek przez stres. A potem powróciło to wszystko. Krwawienia, które przychodziły co dziewięć dni i trwały około ponad tygodnia. I z powrotem. Przerwa i znów w kółko. Bóle takie, jakby moje ciało rodziło coś, czego nie chce, czego nie może wydać na świat. Wewnętrzne rozerwanie, jakby wszystko w środku było poobluzowane, opuchnięte, nabrzmiałe. Nie mogłam siedzieć, nie mogłam jeść, nie mogłam spać, nie mogłam iść do toalety. Zaczęło się piekło, które znam aż za dobrze. I ono wciąż trwa. Przesuwane operacje. W dwa tysiące dwudziestym trzecim w końcu udało się i pojechałam do Glasgow na konsultację. Planowana pierwsza operacja miała być dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście dwudziestego dostałam list, że niestety, ale będzie przełożona na lipiec. W lipcu z powrotem na sierpień, potem na listopad. W listopadzie dostałam aż dwa terminy już na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego. A potem kolejny list. Tydzień przed planowaną operacją szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, że operacja znów jest przełożona na kilka miesięcy później. Do dziś nie wiem, czy znów ją nie przesuną. Ale wiem jedno, w tym czasie moje ciało płaci cenę każdego dnia. Nie mogę pracować, nie mogę wyjść z domu, nie mogę mieć relacji. Nie mogę założyć sobie nowej relacji. Nawet rozmowa z człowiekiem czasami staje się zbyt trudna, gdy od środka krzyczę z bólu. Od ośmiu miesięcy nie chodzę już do lekarza. Dlaczego? Bo mnie wyśmiano, zlekceważono. Zrzucono na pauzę. Bo mając czterdzieści lat usłyszałam, że to przecież jest normalne, że to może menopauza albo owulacja, albo problemy z kręgosłupem. Bo moje cierpienie nikogo nie poruszyło, a mnie zniszczyło. Teraz czuję się jak cień człowieka, który kiedyś wierzył, że medycyna pomoże. To nie tylko moja historia, to głos kobiet, które, które krwawią w ciszy, które nie mogą żyć normalnie, bo coś w ich wnętrzu krzyczy, a świat milczy, które tracą włosy, energię, ciało, duszę, centymetr po centymetrze. To książka o bólu, który nie ma twarzy, o walce o życie, kiedy ciało jest polem bitwy i o tym, jak bardzo jesteśmy pozostawione same sobie.
Bez pomocy. To był tylko króciutki wstęp. Mam nadzieję, że się podobał. Trzymajcie kciuki. Ściskam.